Co? Co chcesz? Cześć.
Ale pogoda ładna, nie?
Nie wiem.
Dobra, druga kawa. Mm.
Mama, mama, she's the best. She's the sunshine in my chest with a smile that lights the day. She's the one that got my way. Jumping, laughing, playing tunes. Mama sings and dances too. Ooh, yeah. Her love is like a warm embrace. She brings joy to every place. Mama, mama, oh so kind. You're the melody in my mind. Mama, mama, my true friend. Our love will never end. Mama, mama, she's the best. She's the sunshine in my chest with a smile that lights the day. She's the one that got my way. Jumping, laughing, playing tunes. Mama sings and dances too. Ooh, yeah. Her love is like a warm embrace. She brings joy to every place. Mama, mama, oh so kind. You're the melody in my mind. Mama, mama, my true Friend, our love will never end.
Z góry, no.
No, mam dzieci.
Buczy. Mamy osiemnastą czterdzieści dziewięć. Tak chodzę sobie po kuchni i tak zerkam w niebo i ja mówię, jakie te chmury są ciekawe. Zimno jest, trzeba przyznać, maj jest strasznie zimnym miesiącem. Sobie ptaszki latają. Mm.
Ja już mam dość, naprawdę. Jestem tak
Piękne niebo. Najwspanialsze słońce. Dobra, bo on mi już tam poszedł. Siusia.
Not success, but value true in the things I choose to do. Follow heart, not just a plan. Be a valuable man. Be a valuable man. Be a valuable man.
My zmierzamy w tym kierunku. Idziemy na cmentarz. Z racji tej, że jutro jest dzień mamy. Jutro ma padać. To ja idę do mamusi i tatusia.
Widzicie, tu ja już mam cmentarz. Tam, gdzie jest ta łódka przystanę, to jest wejście. Ptaszki na ulicy. Wzięłam sobie ze sobą picie. A skąd te chmury są? Przecież jeszcze niedawno nie było chmur. Fajne auto. Bardzo fajne. W sumie tutaj na ten cmentarz są dwa wejścia. Z tej strony i z naprzeciwnej. Kiedyś, z tego co pamiętam, było gdzieś tu. Ale czemu oni je zamknęli? Nie wiem. O, smacznego ptaszki. Dobra, na luzie. Nie, spoko, spoko, kolego. A ty nie masz takiego stresa smacznego. Fajny jesteś. I poleciał. Dobra. Idziemy dalej. Ojej. Teraz będziemy przechodzić na drugą stronę. A najgorsze jest to, że tutaj jest stoisko i tutaj nie ma nic. Dziękuję. Jezus, tylko taki wybór kwiatuszków. Dzień dobry. Dobra, idziemy dalej. Może pójdziemy tutaj i pójdziemy po wodę. Od razu. Jakie tutaj ładne źródełko zrobili. To my sobie nalejemy wodę. No ładnie tu. O! No to plastikowe jest. Ale dobra. Idziemy. Jakie ładne. Piękne te kompozycje. Ta jest ładna. I tu jeszcze z biedroneczką. Śliczne. Ale zaraz o, przejdziemy dalej. To są jeszcze takie. Piękny jest ten kosz. Ale tutaj są piękne. O, ja tam z tyłu jeszcze coś widzę. O, te kosze są też ładne.
Hmm. No nieładnie. O, huśtawka. Tak też można. O, tu się drzewo przewróciło. Ładne te drzewa tutaj są.
Ja to nie robię ręce jak.
Hmm. Nadia, na zdrowie. Jezus, jak fajnie.
Nam, nam. Ja to nie.
Mm. I tak, i jutro deszcz. My się tak cieszyło, nie? Tą pogodą.
Dopiero dzisiaj jest taka ładna pogoda.
Mm. A wczoraj też było fajnie, ale chłodno było. No, dzisiaj jest fajnie cieplutko na krótki rękawek, spodenki.
A dzisiaj jest
I znowu czeka koszenie. A będziemy kosić. Wika, dawaj. <laughs> A dzisiaj mamy dwudziestego szóstego maja. Dzień mamy, więc wszystkim mamom pragnę z tego miejsca złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności. Pomimo, że pogoda nam nie sprzyja, ładujmy się wszyscy pozytywną energią i idźmy z tym dniem do przodu. Także jeszcze raz cudownych chwil w dniu dzisiejszym i nie tylko dzisiejszym, a wszystkim solenizantom, bo zapewne mamy solenizantów, również mocno najserdeczniejszych życzeń. Lecę teraz do piekarni sprawdzić, czy tam coś jest, póki mi dziewczyny śpią. A później zapraszam na wirtualne ciasteczko, jak uda się kupić. Jak nie tu, to gdzieś indziej kupimy. Och, tych aut to tutaj tyle jeździ. Taka króciutka, przelotna uliczka. Uff, ale dobrze. Zaczyna kropić. I to jest niedobrze. Ale pogoda. Bo wiecie co? Ja miałam dobry pomysł iść rano. Jaka tam jest kolejka przed tą piekarnią. Ona się otwiera o piątej trzydzieści. To miałam noc, ale faktycznie chyba trzeba przychodzić pół do szóstej. To lecę.
Endless power bands in this world of ours. Some days stretch like rubber bands, others fly like shooting stars.
Śpieszy się pan? To proszę przede mną.
Elastic hours, they expand and shrink.
No, proszę bardzo.
Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink.
A wuzetek nie ma, nie?
In this elastic time, we sink or swim.
Ale te torciki po prostu ładne.